Piotr Junker wspominał, to na 16 zgłoszonych prac wpłynęło 8. No, po rozpakowaniu od razu dwie prace nam szczególnie przypadły do gustu jako spełniające wszystkie założenia konkursu. Mianowicie praca tutaj prezentowana jako ta, która wygrała, i praca wyróżniona, którą zaraz też pokażemy. No i najdłuższa dyskusja trwała, którą właśnie wybrać do realizacji. Wygrała właśnie ta praca autorów z Kalisza, jak słyszeliśmy. Dlaczego właśnie ta? No, dlatego, że no wszystkie te kryteria, które były podane w regulaminie konkursu, ona spełnia. Czyli tak, wpisuje się harmonijnie w plan ronda. Plan ronda, jak widać tutaj tym owalem okrągłym. Skala jest około 12 metrów, czyli na ten teren właśnie, który tam jest niezabudowany, ona stanowi dominantę. Jest bardzo dobrze widoczna ta konstrukcja zarówno z perspektywy ulicy Artyleryjskiej, jak i ulicy Bałtyckiej. To właściwie również i powinna być dobrze widoczna z wiaduktu kolejowego dla pasażerów jadących koleją, co też ma znaczenie. No i forma po prostu jest ciekawa, dynamiczna, jest po prostu, no tutaj każdy może sobie coś tutaj znaleźć, nie będziemy sugerować, ale po prostu są takie elementy, które no z tym tragizmem, prawda, tego nieszczęścia smoleńskiego się bardzo, bardzo kojarzą. Sama konstrukcja jest łatwa też, co ma duże znaczenie do realizacji, ponieważ jest to założona konstrukcja stalowa, obłożona płytami. No tutaj jakimi płytami to jeszcze jest do dyskusji, czy to będą polimery, czy to będą, prawda, czy to będzie beton no, siatkowy, taki cienki, to różne są materiały. Wybierzemy taki, który będzie najbardziej trwały. I dookoła są dwa kręgi, wewnętrzny i zewnętrzny, w ilości płyt, które są w tej ilości właśnie, ilości ofiar katastrofy smoleńskiej. Na każdej płycie będzie wypisane nazwisko osoby, która zginęła. No tutaj na czele będzie, prawda, napis, że to jest pomnik ofiar katastrofy smoleńskiej. No i dwie płyty tutaj z Z imienia i nazwiska dla upamiętnienia prezydenta i jego małżonki, ale będzie można, jakby każdy będzie mógł odszukać osobę, której będzie chciał złożyć na przykład indywidualnie kwiaty, więc będzie takie obejście dookoła. I no to jest właśnie ważne, że każda z ofiar ma własną tutaj płytę. W środku no, na pewno będziemy chcieli, żeby był jakiś znicz. No na pewno byśmy byli zainteresowani, żeby to był znicz gazowy, który będzie się palił 24 godziny non-stop, ale to jest kwestia tam rozmów z gazownią, czy po prostu, czy to się uda, taki stały taki płomień tutaj pamiątkowy. Pamiątkowy, no tak jak powiedziałem, około 12 metrów wysokości, czyli no z każdej strony można to obejść, z każdej strony ta konstrukcja jest ciekawa. No, tak jak powiedziałem, no łatwość również wykonania, co ma znaczenie. Także praktycznie nie ma tutaj jakiejś pracy takiej rzeźbiarskiej typu młotek i dłuto, tak jak dawniej rzeźbiarze coś tam wykuwali jakieś pomniki, to jak Państwo zobaczą inne prace, no były również takie propozycje figuratywne, no ale to od tego żeśmy odstąpili, żeby po prostu, żeby raczej forma była taka, powiedzmy, ogólna, dramatyczna, która będzie dotyczyła wydarzenia, prawda? Chcieliśmy się bardziej łączyć z wydarzeniem, a nie z osobą. Jeszcze raz powtarzam, z wydarzeniem, a nie z konkretną osobą. No jeżeli byłyby jakieś pytania, to postaramy się odpowiedzieć.